Dojrzałem w internecie zdjęcie, na którym na tym marszu antykodowym witasz się z Robertem Winnickim. Czy to nastąpiło jakieś ocieplenie?
Nie no, mój Boże, ja bez satysfakcji stwierdzam, że moje prognozy co do projektu Kukiza się spełniły. No i Robert Winnicki stał się ofiarą tego projektu. On, on, nie ja przecież. I ja nie zamierzam nie witać się, czy tam boczyć się do końca świata, zwłaszcza gdy jest jakiś wspólny temat do przeprowadzenia, jak ten marsz warszawski, czy inne inicjatywy. Ja nie widzę powodu, żebyśmy mieli swoje wojska trzymać z, dali, z daleka od siebie i nie zdecydować się uderzyć na wspólnego wroga, wręcz przeciwnie. Myślę, że teraz w takiej pozycji, że każdy z nas ma jakiś tam swój projekt polityczny pod sobą, nie musimy już tam, prawda, kolaborować ze sobą tam w sztabie, ale możemy razem działać, to bardzo dobrze, że to Robert Winnicki sam do mnie podszedł, przywitał się. Ja po tym, co się z nim stało, brałem go niejednokrotnie w obronę publicznie, chociaż przedtem nie szczędzono mi gorzkich słów, gdy nie byłem entuzjastycznie nastawiony do projektu Kukiz piętnaście. No bo chyba każdy się przekonał, że projekt Kukiz piętnaście, no, na początku to miały być, że tak powiem, wielka miłość i wspaniały seks, a okazało się, że są alimenty i syfilis.
I tym chyba radosnym. <laughs> Nie, bo tutaj już, że tak powiem, następny temat mógłby być <laughs> znacznie poniżej poziomu. <laughs> Więc tym radosnym, tym radosnym akcentem dzisiejszy program pozwolę sobie zakończyć.